Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Nissana GT-R AMS Alpha 12 jest jednym z 10 najpotężniejszych osobowych jednostek napędowych na świecie. Podobnie jak jego młodszy odpowiednik Nissan GT-R Switzer R1KX Red Katana, ma wysoką specyfikację i zwiększoną liczbę koni mechanicznych. Samochód ten jest jednym z wyznaczników stosunku mocy, prędkości i bogactwa. Specyfikacja. Silnik Nissana GT-R AMS Alpha 12 imponuje swoją charakterystyką techniczną. Za bazę do stworzenia jednostki napędowej posłużył VR38. Zmodyfikowana wersja nosi oznaczenie VR38D. Nissan GT-R AMS Alpha 12 pod maską pojazdu znajduje się 1500 konny potwór, który jest w stanie rozpędzić się do 100 km na godzinę w zaledwie 2,4 sekundy. Jednocześnie przyspieszenie do ćwierć mili uzyskuje w zaledwie 7,8 sekundy. Nazwa wskaźnik producent fabryka Tochigi marka silnika VR38 typ w kształcie litery V pojemność 3,8 litra, 3799 cm3, liczba cylindrów 6, liczba zaworów 24, paliwo benzyna, układ wtryskowy wtryskiwacz moc 1500 km, zużycie paliwa 11,7 L/100 km, średnica cylindra 95,5 mm, econorma Euro 5, zużyty olej 0W40 10W40, ile oleju w silniku 5,8 litra, zasoby 200 plus 1000 km. Silnik różni się od standardowej konfiguracji wzmocnionymi korbowodami i tłokami. Zastosowano ręcznie robione i kute tłoki. W parze znajduje się sześciobiegowy robot serwis. Międzyserwisowa konserwacja silnika jest przeprowadzana co 10 000 km przebiegu. W przypadku intensywnej eksploatacji zaleca się wymianę płynu smarującego co 5000 km. Podczas zaplanowanych przeglądów wymieniane są filtry i olej. Konserwacja obejmuje również diagnostykę wszystkich systemów. Konserwację należy powierzać wyłącznie profesjonalnym mechanikom. Złożonych systemów elektronicznych nie można zdiagnozować za pomocą konwencjonalnego skanera, ponieważ układ pinów złącza różni się od standardowego. Problemy i naprawy.
W układzie napędowym Nissana GT-R AMS Alpha 12 nie występują żadne szczególne niedociągnięcia. Wynika to z faktu, że pojazd nie jest przeznaczony do codziennej jazdy, a zatem nie wiadomo, czy zmodyfikowany silnik VR38 ma wady. Silnik VR38 dla Nissana GT-R AMS Alpha 12 Wnioski. Silnik VR38 DED do Nissana GT-R AMS Alpha 12 to światowej sławy jednostka napędowa. Silnik jest w stanie wytworzyć 1500 koni mechanicznych mocy, co czyni go jednym z 10 najpotężniejszych silników na świecie.